Nie. Cześć. Dobra, Adam. Ej, miałem do ciebie pytanie, ale zapomniałem, to jest najgorsze. Co? Czekaj, a to, który teraz to jest ten sezon w Overworld, Overlordzie?
Zacząłeś ten ogląd... nagrywać już?
Tak, a ty? Odpaliłeś spo...
Halo, Krzysiu.
Halo?
Powiedz coś.
A słychać mnie, czy nie? Ej. Ej, nie słychać mnie.
Jesteś?
Nie no, słychać mnie. <laughs> Hej!
A, w konia ci zrobiłem.
Weź, chuju.
<laughs>
<laughs> Ej, ja kurde, do O B S-a wlazłem, potem wlazłem na Discorda i widzę, że się mruga. To coś mi nie pasowało. Tak. O, mecz.
Memy. Który jest? To jest dwa na dwa.
To jest dwa na dwa.
Okej.
No.
Na pewno?
Tak.
No okej. Jesteś pewien?
No.
A, dobra. Jesteś na pewno?
A ty? Jest, ty jesteś pewien?
Demacja.
Demacja. <laughs> Demacja. Co tam powiesz jeszcze?
Jesteś woli. O.
Nie, o! Do Dodge'a to jest.
Ej.
Co?
Ej. Ej.
Ej, a strzelamy do siebie, nie?
Ej.
Raz po raz.
Ej.
Co? Ej, Adam.
E.
Słyszysz mnie?
E.
Adam?
E. Ej, strzelamy.
To jest okej.
Strzelamy do siebie.
O, idę do was, idę do was.
Cześć.
Już zaczęliśmy.
Ja też chcę strzelać do, do Niemców.
Ej, Adam, gdzie ty jesteś?
Tak skończymy.
Ła, zabił mnie!
Ale mi się ładuje.
A.
Kupię jesteś, nie zaczynaj beze mnie.
Ej, ja mam w ogóle hajs. Ej, na dachu jest!
Ej, strzelamy do siebie, nie?
Ej, czekaj, na dachu jest.
No, strzelamy do siebie.
Ej, jak się sklep otwiera? Tak.
Musisz firmę założyć.
Ej, na dachu jest w ogóle.
Ee, budować budynek.
Ła, gdzie on jest?
Albo kupić jakieś towary.
Ła, kurwa, Adam, czekaj. Nie.
Ogarnąć.
Mam szóstkę przecież.
Dostawy.
Kurwa. To jest on? On jak komin wygląda.
Dobra, jestem. Nie żyję.
Kur. Ja też nie.
<laughs> Wiesz, dlaczego mnie nie ma?
Ej, jak się sprintuje?
Na shifcie?
Nie.
Na kontrolu?
Ej, Adam, bo ty jesteś do...
Nie da się.
Znaczy, Marek, bo ty jesteś dobry w C S A, nie? Jak się sprintuje?
No. Nie sprintuję się, możesz tylko chodzić wolniej. Pod shiftem chodzisz bez kroków.
Można stać w ruchu wolniej?
O, zabiłem! Dobra, teraz my ich gnębimy.
Ała! Ej, to ty jesteś!
<laughs>
<laughs> Ja nie!
Traf mnie challenge.
Ej, ej, zaprosicie mnie? Zaprosicie mnie?
Nie! Bo my gramy dwa na dwa.
Chciałem cię steabagować.
No to akurat, jak dwóch, tak.
No bo my w C S a gramy.
No ja wiem, no wbiłem, wbiłem na C S.
Ale my jesteśmy w tym, w meczu.
Skrzydłowym, no wiem. Dlatego czekam aż.
No.
No tak skończymy.
No.
Czemu Adam ma trzysta pingu?
Trzymaj.
Jak mam trzysta pingu?
Yy.
On nie ma trzysta pingu.
Trolujesz mnie.
Dobra. Czemu mi rzucasz? Ty to trzymaj.
Krzywo, zobacz tam.
<laughs> Gdzie?
Krzywo, zobacz tam, zobacz tam.
Ale komin.
Nie, nie, tam, tam, tam. Wiesz, co tam jest? To jest śmierć.
Nie. <laughs> Kurwa!
<laughs> Gdzie ty jesteś? Mm, mm, mm.
O!
<laughs> Kolega mi pomógł cię zabić.
Ej, dobra.
Jaką wy macie rangę na skrzydłowym?
Irona.
To moja druga gra.
Dobra, Adam. Teraz się zabijamy i teraz ich zabijamy.
Dobra, sojusz. Tymczasowy sojusz.
No. Trzy wygramy i dalej się bijemy.
Chodź do domu.
Dobra. Ja idę od piwnicy. Bo tam małe dziewczynki są.
Ja idę od frontu.
Kurwa, faktycznie były.
Okej.
Jak coś to w piwnicy jest jeden. Ma jakąś śmieszną pompę.
Na pewno jeszcze nie wiesz, tylko tam czeka.
No.
Jak się drzwi otwiera?
E.
Siema, bitches.
Na dole masz schody.
A, to tam trzeba postawić.
Adam bił Prima, czy nie?
Ej, na prawo jest, na prawo.
No czemu mi wcześniej nie powiedziałeś?
No mówiłem ci, gdy skakałeś.
Sam jesteś skakałeś.
Dobra. Teraz ich zabijemy. Czekaj.
No.
Biorę... Ej, dawaj kupujemy krowę i z krową idziemy.
No. Jaka jest krowa?
Dobra, to w następnej.
Jak krowa to które?
No to jest zmywarka tak zwana.
<laughs> To mi nie pomaga. Co nabiera? Krowa to ten męski byk.
Kurwa, ej, zadałem mu siedem H P. Dobra.
Czemu teabagować się nie da?
Co to jest teabag? A, no to stań mu na łbie i teabaguj.
No nie mogę, tylko raz mogę.
A toż... No to raz można teabagować.
Może być.
A to... <laughs> Weź uciekaj. Pamiętaj, chociaż jedną grę musimy wygrać.
Jak on znowu będzie czekać w tym domu. Siema, bitches.
A jakby na dach wejść?
Tego nie będzie wiedział.
Ej, bo mi TikToki przylatują.
Gdzie on ostatnio był? I ja sprawdź, czy nie awczy.
Nie awczy.
Co jest?
Ja
Nie awczy.
Nie awczy.
Szukaliśmy.
mogę ci opowiedzieć, krzywda, jak szybko się skończył nasz turniej w C S A.
Jak szybko się skończył? Poddaliście go, czy co?
Graliśmy na gości ten w zapy, co mieli, co mieli pierwsze
Ej, Adam, Negewa kup, Negewa kup. To jest sprawa.
Nie mam.
miejsce. Co mieli pierwsze miejsce i skończyło się tak, że przerąbaliśmy dziesięć do szesnastu.
Ty mnie zabiłeś? Nie.
Jakiś dziesiąty level Faceit nas rozwalił.
A, to my nawet praktycznie ruszyć się nie możemy, w sensie ja. Ej, Adam, my chyba na Globala gramy.
Dobra, nie żyjesz.
<laughs> Bo jeszcze przy...
<laughs> Wywalili mnie.
Serio?
<laughs> Turniejowa kara czasowa trzydzieści minut.
Co jest? Czyli gram sam na dwóch.
To powodzenia.
Dobra. Chcesz streama?
Nie.
Dobra. Ej, a ty możesz obserwować grę, czy nie?
Wylałem wodę.
No kurwa! Raz trafiłem.
Jakbyś taki gówniany nie był, to bym cię nie strzelał.
No, wmawiaj to sobie.
By mnie nie wywalili.
Ej, a ja myślałem, że ja cię zabiłem, nie?
Ta, ty byś mnie zabił, no już to widzę.
Dobra. Idę tu, tu.
Wychodzę z tej gry, gówniana jest. Nie da się grać nawet, no.
No.
Chodźcie w C S A grać. Zagrajmy customa w C S ie.
Nie możemy, Adam ma bana.
Jak ma bana?
Na trzydzieści minut.
Ale na customach nie, na, na customach przecież się nic nie dzieje.
Jakaś kara turniejowa. Nie chce mi się z tą grę.
Dobra, to możemy zagrać jeden na jeden na jeden.
Yy, jeden na jeden na jeden może być problem, bo to nie jest League of Legends.
No, Blizzard...
A tam, tam też się nie da jeden na jeden na jeden.
No, nie da się trzech jedynek.
Jak to? Yumi to będzie jeden na jeden na jeden. A tam wracaj do tego C S A.
Nie.
No tak.
Nie.
Ej, zabiłem kogoś! Kurwa! Znożował mnie. Ej, Marek, a taki znaczek złoty z niebieską gwiazdą na środku to jest ten global?
Nie.
Co to jest?
Nie widzisz gościa rangi. Po prostu jest odznaka za granie. A grasz dużo w C S a, to możesz sobie odebrać odznakę na przykład za granie w dwa tysiące dwudziestym roku. Albo w dwa tysiące piętnastym.
Nie, nie gram dużo.
No to dlatego nie masz.
Ale ja mówię, że chłop ma. <laughs>
Nagrywałeś to?
No to się ciągle nagrywa.
Okej.
Dobra, koniec odcinka, pa.
Wrzuć to.
<laughs> To będzie wrzucone. <laughs>
Wrzuć to. <laughs>
Dobra, możecie się jeszcze pożegnać.
Nie.